Wszyscy na pewno z utęsknieniem czekamy na tunel w ramach południowej obwodnicy Warszawy, bo bez tego tunelu oddany odcinek w końcówce ubiegłego roku no, nie w pełni spełnia swoją rolę, dlatego że taka wyrwa no, nie pozwala nam prowadzić ruchu nie tyle tranzytowego, ale przede wszystkim aglomeracyjnego czy ruchu miejskiego rozprowadzającego ten ruch z pominięciem na przykład śródmieścia pomiędzy dzielnicami obrzeżnymi. To, co jest bardzo ważne, wielokrotnie powtarzane, ale myślę warto przypomnieć, czasami jeszcze pojawiają się takie pytanie, czemu ta obwodnica jest tak blisko tej tkanki miejskiej? Dlatego, że ona nie jest obwodnicą tranzytową. Ona w dziewięćdziesięciu procentach jest dla mieszkańców aglomeracji Warszawy. Ten ruch tranzytowy w przyszłości ma być wyprowadzony na nowy układ, drogę S pięćdziesiąt i A pięćdziesiąt. Czy ten tunel zostanie otwarty we wrześniu? Mam nadzieję, że tak. Trzeba wziąć pod uwagę, że to jest najdłuższy, w tej chwili będzie najdłuższy tunel w Polsce, dwa tysiące trzysta trzydzieści pięć metrów, ale na pewno będzie to też tunel najnowocześniejszy. Tam mamy trzynaście rozmaitych systemów bezpieczeństwa, mamy całodobowe centrum kontroli zarządzania tym ruchem, mamy czujniki, które sprawdzają temperaturę, sprawdzają natężenie dwutlenku węgla czy tlenków azotu. Prawdopodobnie mamy też do czynienia z faktem, który jest problematyczny także na innych dużych budowach w Warszawie czy w województwie mazowieckim, brakiem rąk do pracy w tej części Urzędu Wojewody zajmującej się właśnie kwestiami budownictwa, wydawaniem pozwoleń na budowę, ale też odbiorami. Tam jest no, parę osób, ta inwestycja jest skomplikowana, więc być może stąd biorą się też opóźnienia. Ja liczę, że we wrześniu, pod koniec września ten tunel zostanie otwarty. To jest też o tyle ważne, że my już przystępujemy do wyburzenia wiaduktów na trasie Łazienkowskiej. To jest ważny ciąg, bo tam jest ponad sto tysięcy pojazdów na dobę. Jest dzisiaj pewnego rodzaju ulga, bo część pojazdów, które tam się pojawiała na tym moście, przerzuciła się na most Siekierkowski, dlatego że część pojazdów z mostu Siekierkowskiego trafiła na fragment południowej obwodnicy Warszawy. Gdyby był tunel, a więc w pełni przejezdny ten fragment, to na pewno większa liczba kierowców korzystałaby z południowej obwodnicy, odciążając trasę łazienkowską i odciążając także trasę siekierkowską. No, mamy szereg innych remontów, centrum, budowa przejść naziemnych. Mieliśmy opóźnione kwestie przebudowy Królewskiej i Marszałkowskiej, także biorąc pod uwagę udogodnienia dla pieszych. Mamy wreszcie realizację estakady, która będzie wprowadzać ruch z Żołnierskiej do ulicy Marsa w Warszawie, ale myślę, że to, co najtrudniejsze przed nami, to jest trasa Łazienkowska, bo to są aż dwa lata i sześć miesięcy. To, co jest dodatkowym problemem i może my się odzwyczailiśmy trochę od korków w Warszawie, ale można pewnie zaryzykować tezę, że one są większe, dlatego że zmniejszamy ten element pracy hybrydowej, wracamy do szkół, wracamy, wrócimy na studia, wracamy do pracy w biurach, a równocześnie wracamy z takim brakiem zaufania do komunikacji publicznej. Dlatego więcej osób korzysta z samochodów i tutaj z jednej strony to przemęczenie się z remontami, tak, ale trzeba zintensyfikować działania, żeby ludzie na powrót pogodzili się z dobrą jakością komunikacji publicznej w Warszawie i że nie ma w niej zagrożeń związanych z kowidem. Oczywiście, jeżeli będzie pilnowany ten reżim sanitarny.